Właśnie trwają egzaminy, a studenci starają się niezmiernie wypaść jak najlepiej. Sesja to niezwykle trudny i obciążający czas, w którym nie trudno zgubić motywację do nauki. Sprawdźmy zatem, jak studenci Politechniki Wrocławskiej przygotowują się do egzaminów. Hej, jak twoje przygotowania do egzaminów?
Bardzo dobrze. Ogólnie wszystko poszło w miarę płynnie. Nie było żadnych takich cięższych kolosów, także w tym roku sesja jest łatwiejsza.
Bardzo dobrze. W sensie to po przygotowaniach to już dawno, bo tak w zasadzie to dzisiaj teoretycznie ostatni egzamin napisany.
W sumie poszły dobrze. Został mi jeszcze tylko jeden i czuję się pewnie.
Powiem tak, ostatnie parę nocy zostało słabo przespane, bardzo słabo, ale czuję się w miarę pewnie odnośnie tych, które będą teraz następowały, więc no, przynajmniej tyle jest ważne.
Ciągłe siedzenie po nocach i kucie cały czas.
Tak, uważam, że przygotowania były porządne. Na razie nie widzę efektów, ale zobaczymy, co będzie, jak przyjdą wszystkie wyniki.
Jak twoje samopoczucie podczas przygotowania do egzaminów?
Akurat dzisiaj wyjątkowo niskie.
A jakie masz rady dla innych studentów, którzy się przygotowują?
Raczej, żeby cały semestr się przygotowywać, chociaż wiadomo, jak to każdemu wychodzi.
Warto przerabiać mimo wszystko zadania, które były udostępniane przez profesorów oraz ewentualnie sprawdzać, czy były jakieś egzaminy wcześniejsze udostępnione w internecie.
Nie spinać się, nie stresować, bo są drugie terminy.
Nie poddać się psychicznie na pewno, bo to zmiarzy do końca tak naprawdę.
Żeby nie uczyli się na ostatnią chwilę, tak jak ja.
Rady są takie, spać więcej, bo naprawdę trudno się uczyć, jeśli jest się niewyspanym. Takie oczywiste oczywistości. Jeszcze można by było powiedzieć, żeby dbać o siebie, znaleźć sobie czas na przerwy. No i po prostu podejść do tego no faktycznie, faktycznie się ucząc, a nie opierniczając się na Instagramie albo TikToku.
No, żeby pić dużo energetyków, dużo kofeiny, no bo to daje siłę, taki skok mocy i można być efektywniejszym dzięki temu.
Nie poddawać się, to zdecydowanie. Jeżeli za pierwszym razem nie wyszło, skorzystać z tego, że jest poprawka i no uczyć się do tego. To trzeba, trzeba, trzeba się uczyć.
Dokładnie. Poświęcić dużo czasu na to i nie poddawać się do samego końca. Jak się nie uda, trudno, jest drugi termin. No gorzej, jak się nie da na drugim, ale bądźmy dobrej myśli przede wszystkim.
A jakie macie plany, co będziecie robić po egzaminach? Może jakiś odpoczynek?
Do pracy. I tyle.
Okej.
To ja zamierzam wypocząć i przygotowywać się na drugi semestr.
Idę do pracy na pewno, także będę w pracy, a tak ogólnie no to myślę, że w domku będę spać.
Tak naprawdę górki.
To jest takie główne. No i pływanie.
Planuję aktywnie spędzić czas w różne aktywności związane z obecną porą roku.
Pracować intensywniej na etat.
To pewnie jakieś wakacje, jakieś wyjście ze znajomymi.
Powiem tak, troszkę się opierniczałem podczas tego półrocza, więc no niestety będę musiał przycisnąć. Natomiast no zawsze się znajdzie jakiś czas na jakieś łyżwy albo na jakieś wyjście na spacer. No trzeba mieć umiar w nauce, ale też umieć się dobrze się uczyć.
Okej, super, dziękuję pięknie i powodzenia.
Dziękuję.